Jest koniec marca, a więc już pora wiaderko ropy wlać do traktora. Jedną trzydziestkę mam w gospodarce, w dobrym jest stanie po kapitalce. Bez obaw brony do niej podpinam, dzisiaj nią w polu pracę zaczynam. Wykonam włókę na piątym biegu, więc szybko wściekle gaz na całego.
Dzień dobry, ja jestem Jurek Kleński i zapraszam Was do czwartego odcinka z serii Jurek i Sąsiad. No już mamy, kurde, koniec marca, a więc już pora zaczepić siewnik do traktora. No, bo ja sobie tak planowałem obsiać owsem te mniejsze pole, też już jest czas akurat. No powiem, trochę się wzbogaciliśmy, już mamy tak po 7000 prawie. No głównie na usługach u ludzi, nie? No to zaczepiam kołówkę i jadę. Że jak już może kupię ten owies, to do ciapka zajadę. Już dawno u niego nie byłem. No tam jak robiliśmy po ludziach, to tam mieliśmy ze sobą kontakt, a tak to już się dawno nie widzieliśmy. To też fajnie byłoby go odwiedzić, nie? Ale to jak już pierw kupię te nasiona. Ale te dziady wolno jeżdżą. Ech. Betoniarki, samochody tak się ociągają tutaj. A krzyczą gałgany. Jak się zatrzymasz, jak coś ci się stanie po drodze, to na ciebie krzyczą. A tak, to jeżdżą wolno. To są dziady. W ogóle też z tymi sąsiadami, jak wtedy robiliśmy te usługi, to też ciężko było. A to takie wielkie góry dawali, że szkoda mówić. O, dobra. Dojeżdżamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja poproszę dwa worki owsa, odmiana bingo.
Proszę, 58 złotych.
Dobrze, już płacimy. Dobra, jesteśmy rozliczeni. No, dwa woreczki mi starczą na ten mały kawałek.
No i zobacz, już jestem załadowany. Możemy jechać. Ciapek, gdzie jesteś? Ciapek. Ty, ciapka nie ma. Jak w tamtym odcinku. Ale teraz co jest grane? Samochód jest. Ciapek jest. Bizon jest. Gdzie on może być? Pewnie gdzieś się szlaja. Tylko gdzie ma się szlajać? Co, na piechotę uciekł? Z domu? No o co tu chodzi? Ja go chciałem przywitać, a tu on znowu mi takie numery robi. Ciapek!
Co?
A ja cię szukam.
A, to ty! A skąd ty?
No przyjechałem.
Ja? Ty, bo ja nie zauważyłem.
No naprawdę przyjechałem, cię szukałem, nawet wołałem, dzwoniłem, a ty nic.
No bo ja byłem tam z tyłu.
No matko, co ty tam porabiasz?
Liczę ary i hektary.
Aha.
Bo mam pewien projekt, wiesz?
No, jaki masz projekt?
Projekt zatłuc sąsiada. Ekonomicznie.
No to mi mów, na czym będzie polegał ten twój projekt?
Pójdę starą radziecką metodą. Masą. Masą ziemniaków.
Czyli planujesz w tym roku sadzić ziemniaki?
Tak dokładnie.
Jak ty nawet sadzarki nie masz.
Ogólnie to wyszukałem w internecie. Jest tam, gdzieś tam, gdzieś w tej wiosce.
O, to fajnie.
Sadzarka i kopaczka.
A ja tu widzisz, owies kupiłem. Będę siać owies.
Ja?
Mhm.
No patrz, no widzisz.
A tak oprócz ziemniaków co będziesz jeszcze siać?
No właśnie też nie wiem, no. Bo niby wszystko się opłaca, a się nie opłaca. Nie wiem. Tak chcę trochę pozarabiać w tym roku, nie?
Może pszenicę?
O to, czekaj. Polukam trochę.
No dobra. No to ja jadę siać.
No dobra.
Ty mi łada zjeżdża.
Co?
Ładę na luzie zostawiłem. No dobra, nieważne.
No dobra.
No to jadę siać i później do ciebie przyjadę.
Ja to jeszcze też pogadamy, co posiać tam jeszcze. To ja jeszcze powiem co, nie?
Dobra, to...
Kiedy. No dobra.
No to widzimy się po siewach.
Tak. Cześć.
Cześć. No, to także tam będzie soja. Tutaj na tym Tutaj na tym mniejszym polu owies, a na tym większym jęczmień. Taki jest mój zarys planu siewów. Dobrze też, bo pojechałem do CPN-u, pojechałem, trochę go podtankowałem za 150 zł, to paliwa mu nie brak. Z pół zbiornika ma na pewno. Dobra. Akurat Majewica Siriawica to trochę na 40 duży siewnik, 3 metry. I duży taki, ale jak na razie dawał sobie radę z tym siewniczkiem. Na tą stronę i teraz na tamtą. No dobra, no to okej. No idzie, idzie, już ostatni pasek został. Ale 40 idzie jak burza, nawet z tym siewnikiem. Fajnie robota idzie. Teraz takie lepsze też warunki pogodowe, to fajnie robota idzie. No dobra, to zobaczmy, ile zostało. Uuu, prawie nic. Ale najważniejsze, że starczyło. Trzeba będzie umyć siewnik, bo tak nie mogę zostawiać go z ziarnami. Nie mogę, bo to będą się złe rzeczy dziać. Zawsze te ziarna to też się staram też przechowywać, żeby to tak się nie zmarnowało. Tak więc też zrobię i tym razem.
No dobra, jakoś tam się zbierze. Wiaderkiem się wsypie do worka. Do takich woreczków i se będę przechowywał, nie? Ile wiaderkiem, ile się zmyje. Teraz trzeba porządnie umyć ten siewnik, żeby go też przygotować do innych upraw. No dobra, siewniczek umyty. Wszystko fajnie wypłukane. No to go odstawię teraz. Dobra, cofamy. Ciapek kupi tą sadzarkę, to będzie sobie mógł ziemniaczki sadzić.
No a ja.
Dobra, witam ponownie. Już zasiałem sobie.
Jo?
No.
Czym jedziemy?
Chyba Moskwiczem tradycyjnie. Albo dobra, może się ładą przejedziesz. Albo ja cię podwiozę.
Mogę zobaczyć ładno.
No.
Jak pozwalasz? Ja pamiętam kiedyś u wujka jechałem. Też miał kiedyś ładę.
I co, fajna łada jest?
Zrywna była. A jeździła po polach jak nie wiem co, jak burza. A na niej... <laughs>
No, ta ma łyse opony akurat.
No drogowe.
No, ale też już łyse.
No.
W ogóle też coś ostatnio z napędem się stało.
Mówisz?
No.
Zawodzi?
Naprzód napęd się nie chce włączyć.
No ja. To on w sklepie mieszka. Obok sklepu. Pamiętam jak się tam nazywało.
Biedronka. Wysokie ceny.
Ja tam na to mówię, ja to mówię na to bez domka.
Ostatnio... No, ostatnio też podrożało w tej Biedronce.
Dobra. Mówisz?
No.
Nie ciekawie. Czy ja dobrze jadę?
Obok sklepu.
Źle chyba jadę.
Czekaj, jedź, jedź.
Tutaj?
Nie wiem.
Niby domu innego nie ma.
No to nie wiem, zatrzymaj się może tu.
Dobra, to nie widać właśnie. Tu są drzwi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan jest w sprawie tego. Sadzarki.
Tak, ja mam sadzarkę.
Dobra, to mogę się przejść do sadzarki?
Tak.
Gdzie jest sadzarka?
Proszę, już idę.
Tutaj?
Tak, tutaj jest sadzarka.
Ciekawy ciągnik.
No. Mam go w posiadaniu.
Fajna sadzarka.
No.
Te kartofle tu zostały, hehe.
A, to, że zostały, to tam. Ale no nowa.
Ale no. To ile za nią?
No, 1500.
Półtora? No dobra.
Za jakoś proszę pana trzeba płacić.
No tak.
Wszystko nowe, naoliwione.
Piękna aż normalnie, aż świeci. Nie ma co tu się przyczepić, naprawdę. To jest naprawdę wzorowe. Jak dla mnie. Może być półtora, jak pan mówi.
No dobra.
To była sprawa bez handlu, naprawdę.
No to...
A panu się nie zawali ta wiata?
Nie. No nie, na razie już ta wiata stoi 15 lat, jeszcze się nie zawaliła.
No jo. No dobra. To podpiszę papiery.
Dobra.
No i możemy. No dobra.
No dobra, no to podpiszmy papiery, pan zapłaci i będziemy dogadani.
Dobrze.
I sobie pan przyjedzie tam sprzętem jakim.
Tak. No dobra.
Dobra, pal maszynę.
Nie wiem, jak chcesz, to możesz...
Dobra, mogę razem z tobą jechać.
Chyba że na Mercedesa usiądzie.
Nie, nie.
Hehehe. Albo na tego, jak to się nazywało? W Rzymie. Za koniem, co było w Rzymie.
Rydwan.
Rydwan. Jak na Rydwana. Wiesz, jak jest na Rydwana?
Dobra. Jak?
W ten sposób?
Na rydwana.
Wolę bezpiecznie w kabinie. Dobra.
No, bo ta jednak kabina.
Siad.
O. No dobra, jedziemy. Trochę nie był ruszany, to trochę się mu zebrało.
No wiadomo.
Skwareczku. Skwareczku mu się zebrało. Ogólnie mam trochę plan inwestycyjny, który potrzebuje trochę dużo pieniędzy.
Dużo pieniędzy?
No. Bo tak, muszę teraz kupić jeszcze kopaczkę. Muszę kupić nasiona.
Sadzeniaki.
Później muszę jeszcze sobie kupić przyczepę, bo na to jedno to nie dam rady.
A, na początku no tak jakoś dasz.
Na początek, ale później.
Zresztą przy wykopkach mogę ci pomóc swoją przyczepą.
No ja wiem, ale zawsze warto też mieć swoją. Bo to jednak to jest mapa. Ile jest tam z hektara jest tam?
No, dużo.
No dużo jest stąd. To trzeba naprawdę mieć przyczep. A do przyczep trzeba mieć ciągnika. A teraz sobie pomyśl, co muszę jeszcze dokupić.
Ciągnik?
Dokładnie. A taki sprawdzałem, taki idealny, taki pod takie przyczepki, takie, żeby do orania jeszcze coś tam, albo do kultywowania. 40 tysięcy. No, od 40 do 20 tysięcy. Naprawdę.
Od 20 do 40.
Bo ja tak myślę, albo Zetor 7211
No.
i tam te podmniejsze wersje, albo Ursusa 914 albo 12. Też jeszcze nie jestem zupełnie pewien. Albo jeszcze coś innego. Nie wiem, nie mam pojęcia po prostu. Bo mam takie parę i nie wiem, z czego to wybrać. Na 32 tak myślę, ale mówię nie. Po co?
Co, za słaba?
No trochę słaba. Znaczy nie słaba, słaba, ale jeszcze mam pomysł. Pomysłów wiele to.
A ja też mam wiele pomysłów. Ja to w ogóle mam pomysła, żeby sobie siewnik do kukurydzy kupić.
Do kukurydzy?
No.
A co ty z kukurydzą nawet zrobisz?
Jak to co?
Sprzedamy to. Jak ja tu mam wjechać?
Nie wiem.
Jak to? Trzeba było ciągnika odstawić. Jak ja to...
Jakoś wiedziesz. Zmieści się.
Zmieści się i powieści, to się zmieści. Boję się, że szurchnę go oponą.
Oj. Delikatnie, małych biegów może używaj. Tak żebyś, wiesz, mógł wyregulować.
Do przodu jedź, nie do tyłu.
No, żebyś w sadzareczkę nie walnął.
Bo ona jest elegancka. Ale jakoś miły ten sąsiad.
No, ten akurat miły.
Znaczy milszy od reszty. Pewnie też donosi.
Pewnie tak.
Ty. A może on doniósł?
Może. Ciapek, nie odjeżdżaj beze mnie!
Spokojnie, ja wiem, na drogę chciałem wyjechać. Dobra, lecimy.
No, ziemniaki mają dobrą cenę, to...
Raczej nie spadną tak szybko. Tak wszystko w tym kraju. Ja byłem jeszcze młody, jak był Balcerowicz.
Ja też.
Leszek. To była wtedy bida.
No, trochę
Klepało się.
bida, bida. Powoli, powoli.
No.
Jakoś dojdzie.
A ja jeszcze tego dziada mojego sąsiada to jeszcze mu pokażę. Kto tutaj ma lepszą gospodarkę.
No, sąsiad.
Ну, заяц, погоди.
Dobra, zwolnij, zwolnij. Nie szalej tak.
Ja wiem. Te, bo i tak ładę to ja często trzymam na dworze.
Po pierwsze, primo.
Jak ładę? Ładę to ja mam. Moskwicza.
Moskwicze. Ja często trzymam i tak na dworze, bo powiedzieć szczerze, ledwo co tam się tam mieści, nie? Ja się trochę popieścić, żeby zmieścić.
To tam chcesz?
No tak patrzę, no i by było okej.
Dobra, wychodzę, to ja ci otworzę bramę.
Ja pod stodołę.
No a w sumie jak będzie kopaczka. Dobra, trudno. A że ciapka nie lubię to trzymać, bo dach o te drzewo szoruje.
O tą belkę.
No.
Halo?
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie kopaczki.
Kopaczki konnej?
Tak.
A, tak.
To bym mógł do pana się przejechać?
A, tak, proszę bardzo, proszę bardzo.
A gdzie pan mieszka, tak? Bo bym chciał.
Proszę pana, ja tu tak mieszkam w takim ceglanym domku koło pola działki 40. Taki, wie pan, taki ceglany domek otoczony płotkiem nad brzegiem rzeki.
No dobra. To ja już bym pojechał. No dobra, to jadę. Może ty kierujesz?
Dobra.
Dom czy fuj.
Nad rzeką. No to tutaj mamy rzekę, nie?
No jo. Czekaj, ale to jest twoje gospodarstwo.
Jak to moje?
No ja tam widzę. To jest twoje.
No jo.
A tu masz dwudziestkę. To gdzie jest? Jedź dalej. Zobaczmy. Polnej.
Prosto i teraz gdzie?
Prosto. Cały czas prosto mi to pokazuje.
I teraz w lewo.
Tak, w lewo.
Ach, to źle myślałem.
I prosto.
Kieruj się na południe.
Przestań pieprzyć.
No.
O, jest jakiś ceglany domek.
No jest.
To tam pewnie ten dziadek mieszka.
Możliwe. Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy tu jest z tą kopaczką?
Tak, tak. O jacie.
A mogłem zobaczyć?
Jaki piękny Moskwicz.
No.
Ja miałem takiego samego. W latach 80.
Możliwe. Dobra maszyna.
No.
Pędzi jak wiatr. A lekki jest jak maluch.
No, letki, letki.
Ja miałem jeszcze takiego, tylko że czarnego. To wszystkie myśleli, że czarna Wołga jedzie, a to Moskwicz.
No ja. No ja.
Już teraz to na złomie pewnie gdzieś jest.
U niego to jakoś dbam.
Mało takich cacuszek jeszcze jeździ. Więc niech pan dba o niego.
No raczej mało. No.
No dobra, idźmy po tą paczkę.
No dobra, no to idźcie. Tutaj.
O. No.
Wie pan, no cały czas na dworzu stała.
Pod drzewem.
Trochę tam farba zeszła.
No, można by było. I...
Ale wie pan, wszystko sprawne jest. Też olej w przekładni wymieniałem. Kilka lat temu to.
No jo.
Jak ostatni raz robiła, to się dobrze sprawowała.
To ile za to łóżko?
400 złotych.
400 zł. Trochę bym zeszedł.
Co pan, no to
Ale może... No tak ładnie.
dobrze wszystko sprawne jest. Się pan będzie lakieru przyczepiał, to ja wszystko ścierałem papierem ściernym.
No to lakier, no. To wiadomo, że od razu zejdzie.
No trochę zeszło, ale wszystko jest ładnie wyszlifowane, proszę pana.
Dobrze, zaufam panu.
No dobrze. No to możemy się teraz rozliczyć. Widzę, że 30.
No 30, to 30. Też się zmieściła, ale numer. Ale już tutaj nie wypię.
Ciapek to jest zgrabna maszyna.
No.
<coughs> Przepraszam, ale choruję trochę. W starszym wieku to choroby bardziej dopadają.
Nie, ale już tak ja nie wiem, czy ja wjadę. Nie wiem, czy ja tam wjadę, dam radę.
Wiedziesz, wiedziesz.
A jak ja wyjadę?
Się pomyśli, się drzewo zetnie.
Po moim trupie!
Chodzi o wiatr.
Te drzewo sadziłem, jak miałem 5 lat.
Trzeba se radzić.
Co ty robisz? Drzewo ścinasz?
No muszę! Bo wrąbię się!
No to nie musisz ścinać drzewa, tylko no obok. Tak wyjechać.
Dobrze.
Od razu drzewo wyścinał.
Jurek!
Co?
Zawsze masz dobre pomysły. Oj!
Dasz radę. Prawo bardziej swoje. Dobra, dobra, w lewo. Dobra.
No dobra.
I tak delikatnie wyjeżdżaj, nie?
Nie wiem, czy mam jakieś narzędzia tutaj.
Jakieś powinieneś mieć.
No w sumie. No dzisiaj miał...
I tym ciapkowym akcentem,
Bardziej bym powiedział tak. Bulwowym? Ziemniakowym akcentem.
sadzarkowo-kopaczkowym akcentem kończymy ten odcinek. Na razie.
Na razie. Czekaj. Też.